Jan Brzechwa, Pchła Szachrajka. Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyszydzać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Raz więc, nudząc się szalenie, przeczytała ogłoszenie, że niejaka panna Kika na ulicy Kopernika pragnie uczyć się języka angielskiego. Pchła szczęśliwa już coś knuje, już się zrywa i po chwili w kapeluszu, w żakieciku z lila pluszu, w modrych butach atłasowych, w rękawiczkach purpurowych jedzie wprost na Kopernika, tam, gdzie mieszka panna Kika. Cóż, angielski rzecz niewielka, a wyglądam jak Angielka. Jest mi nudno, mam ochotę pannie Kice zrobić psotę. Przyjechała, do drzwi dzwoni, ogłoszenie trzyma w dłoni. Panna Kika właśnie do niej z ogłoszenia. Chęć mam wielką zostać jej nauczycielką. Panna Kika była miła, szybko sprawę załatwiła, mówiąc: cieszę się ogromnie, że dziś pani przyszła do mnie. W Ameryce mam krewnego i dlatego angielskiego chcę się uczyć na wypadek, gdy dostanę po nim spadek. Tak zaczęła się nauka. Panna Kika słówka duka, pchle z wysiłku puchnie główka, wciąż dyktuje nowe słówka. Pirli wojsko, pirli woda, trpirli wojewoda, fiki pole, miki taczka, fiki miki polewaczka, pimpa noga, pimpa droga, pimpa pimpa hulajnoga. Pisze słówka w swym zeszycie, wciąż je sobie przepowiada. Pchła nie szczędzi pochwał rada, że postępy są w nauce, bo kurs dla pani skrócę. Pani pilność jest wzorowa, ten akcent, ta wymowa, niech się król angielski schowa. Jeszcze tydzień lekcje trwały, dały wynik doskonały. Panna Kika w niebo wzięta, wszystkie słówka już pamięta i z zeszytu płynnie czyta, jak Angielka rodowita.
Pchła, żegnając uczennicę, powiedziała pannie Kice: jestem dumna z panny Kiki, pimpa, fik-miki. Do swej bryczki szybko wsiadła, a nim jeszcze kwadrans minął, już leżała pod pierzyną. Pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa. A się każdy chwalił wszędzie, z takiej pchły pociecha będzie. Miała dzieci 5000, albo może jeszcze więcej. Mało dziś jest takich domków, gdzie nie byłoby potomków. Owej słynnej pchły szachrajki, ale to już koniec bajki.